I w tych pięknych okolicznościach chciałabym porozmawiać o autentyczności. Kiedyś słyszałam na jednym kanale takiej też podróżniczki duchowej, o, nazwałabym się podróżniczką duchową, nie żadnym przewodnikiem, ale właśnie podróżniczką, bo ja podróżuję po różnych tych zakamarkach duchowości i zapraszam Was do podróży razem ze mną. Ale nie na zasadzie takiej, że ja jestem jakimś tam guru i autorytetem jedynym i wszystko to, co ja mówię, to jest prawda objawiona, ale na zasadzie chodźcie zobaczyć, sprawdźmy razem, czy to, o czym ja mówię, ma sens. Być może Wasze pytania mi pomogą odpowiedzieć na to, co ma sens, a co nie. I po prostu razem w tej podróży odkrywajmy nasze przeznaczenie, nasze zakamarki i naszą prawdziwą istotę. I a propos prawdziwości. Ludzie, którzy korzystają z internetu i którzy korzystają i z YouTube'a, i z różnych innych portali, na pewno zauważyli i Wy, mam nadzieję, też zauważyliście, a jeśli nie, to ja zwrócę Waszą uwagę na to, że sztuczna inteligencja jakby coraz bardziej wchodzi w te różne nasze miejsca, w których się spotykamy online i jak w tym wszystkim odnaleźć siebie, swoją autentyczność i prawdziwych ludzi. Ten temat mi przyszedł do głowy, kiedy ładując jeden z moich filmów na YouTube'a, dostałam taką podpowiedź, że teraz sztuczna inteligencja może mi powiedzieć, jakiego rodzaju filmy powinnam nagrywać, żeby one były popularne, żeby trafiały w gusta osób, które są na moim kanale. Czyli ona jakby sprawdza moich subskrybentów, patrzy, jakie oni inne treści oglądają i w ogóle jakie treści są popularne i na tej podstawie proponuje mi tematy. I ja tak się nad tym zastanowiłam. Oczywiście żaden z tych tematów, które ona mi podpowiedziała, no nie był tematem, który ja miałam zamiar, o którym miałam zamiar mówić, ale w jakimś sensie podpowiedziała mi temat, ponieważ właśnie przyszedł mi do głowy temat autentyczności i sprawa radzenia sobie z tą sztuczną inteligencją i korzystania z niej w właściwy, mądry sposób albo nie korzystania w ogóle. I tutaj chciałabym Was przestrzec przed tym, co oglądacie na YouTubie i żebyście mieli świadomość tego, jak wiele rzeczy coraz bardziej jest tworzonych właśnie przez sztuczną inteligencję. Ja się nabrałam na początku na to, w sensie może nie nabrałam, co nie miałam takiej świadomości, że rzeczywiście to może być sztuczna inteligencja 100%. Kiedy słuchałam takich filmów, gdzie jakby No jakaś kobieta opowiada o właśnie relacjach damsko-męskich, jej nie widać, jest tylko jakiś taki, powiedzmy, ruszający się obraz, jakaś animacja i ona jakby tam opowiada o mężczyznach i kobietach, o tych relacjach, o miłości i tak dalej. W pewnym momencie zamiast powiedzieć poznałam, powiedziała poznałem. I wtedy zaczęłam się tak zastanawiać, czy ja kiedykolwiek bym w taki sposób się pomyliła. Nie. <laughs> I stwierdziłam, że coś tutaj nie gra. I zaczęłam uważniej słuchać tego, co ona mówi. I tak, to były treści napisane przez sztuczną inteligencję i czytane przez sztuczną inteligencję. Ja nawet mam takie opcje na moim kanale, że mogę odpowiadać Wam, używając sztucznej inteligencji na komentarze. Czyli na przykład jak Wy coś do mnie napiszecie, to ja zamiast tam wymyślać, co Wam odpiszę albo się <laughs> męczyć nad tym, mogę sobie tak poprosić sztuczną inteligencję, żeby ona za mnie wygenerowała Wam odpowiedź. Ostatnio widziałam nawet taki film, gdzie ktoś jakby mówił głosem Keanu Reevesa, tak, że Keanu Reeves powiedział coś takiego strasznie uduchowionego i on jest teraz taki wspaniały, bo przecież jest taką bogatą gwiazdą, a jednak ma takie mądre przemyślenia. I tak naprawdę my nie wiemy, czy powiedział to Keanu Reeves i coraz trudniej jest nam zweryfikować, co kto rzeczywiście powiedział, bo można ten nasz głos wykorzystywać do czego się żywnie podoba. I to jest straszne, bo tak moim zdaniem to powinno być zabronione. W sensie używanie czyjegoś głosu. Jakoś blisko, powiedzmy, tej osoby ludzie mogą wiedzieć rzeczywiście, jaka ta osoba jest, ale jak my na przykład oglądamy kogoś z drugiego końca świata, to my nie znamy prawdy. My nie wiemy, czy ta osoba rzeczywiście tak myśli i czy ta osoba jest tą osobą, jaka jest wykreowana przez teraz już sztuczną inteligencję, nie tylko przez media. Często używany jest głos na przykład Jordana Petersona, który jest bardzo popularnym takim mentorem, tak, w świecie duchowości. I my z czasem jakby już totalnie się zaczynamy w tym gubić. Mamy nie dosyć, że mamy fałszywe media, nie dosyć, że mamy fałszywych ludzi, mamy fałszywą sztuczną inteligencję i wszystko zaczyna być takie sztuczne i fałszywe. Wydaje mi się i mam taką nadzieję, że wielu ludziom zacznie to przeszkadzać, że zaczną tęsknić i zaczną szukać autentyczności, szukać prawdziwych ludzi, ludzi niezrobionych w Photoshopie, ludzi, którzy nie są sztuczną inteligencją. Po prostu zacznie być cenione to, co jest prawdziwe i autentyczne. Energia autentyczności jest coraz bardziej dla nas zachęcająca i my chcemy w tą autentyczność wchodzić, ponieważ ona zaczyna być tak wartościową wibracją, w cudzysłowie, jak wibracja miłości, ponieważ autentyczność to jest prawda, a prawda to miłość, więc te wartości są bardzo ze sobą mocno powiązane.
Ja wszystko, co robię na moim kanale, to robię z siebie. To nie wynika właśnie ze sztucznej inteligencji. Ja sztucznej inteligencji właściwie nie używam do niczego zrobionego na tym kanale, chyba że możecie nazwać sztuczną inteligencją tłumacza, tak? To jeżeli potrzebuję coś przetłumaczyć na język angielski, jeżeli na przykład tłumaczę swoje posty albo szukam synonimów w jakimś słowniku, to wtedy rzeczywiście używam tego narzędzia, jeżeli można to nazwać sztuczną inteligencją. Ale wszystkie inne rzeczy, moje pomysły, moje przemyślenia, moje filmy, moje obrazy, moje zdjęcia i tak dalej, to są rzeczy, które robię ja i nikt za mnie tego nie robi. Właśnie dlatego staram się robić to jako ja, ponieważ chcę, żeby to wypływało ze mnie, z tej inteligencji świętej, do której jestem podłączona i nie potrzebuję jakichś tam podpowiedzi sztucznej inteligencji, o czym ja mam teraz robić film. Ja robię film o tym, o czym mówi mi moja dusza, że mam ten film zrobić. I uważam, że połączenie z nią jest lepszą formą szukania inspiracji i kreatywności niż połączenie z jakimś sztucznym tworem, a tym bardziej nie mam zamiaru jakby tylko i wyłącznie kierować się jakimiś trendami. Trend, tudzież wasze zapotrzebowanie jest dla mnie inspiracją taką, że mogę sobie pomyśleć, że ktoś mnie na przykład poprosi, czy mogłabyś nagrać film o samotności i taki film na przykład nagrałam na prośbę jednego z was. Albo czy mogłabyś się wypowiedzieć na jakiś temat, na temat jedzenia, to też właśnie na moim kanale możecie znaleźć. To jest dla mnie inspiracja, ale to nie pochodzi przecież ze sztucznej inteligencji, tylko podchodzi od was. Nie jest trendem, bo nie sądzę, żeby na tym kanale były osoby, które w ogóle wpisują się bardzo mocno ogólnie w trendy, tak? Gdyby tak było, to byłoby was tu o wiele więcej i byłoby tutaj mnóstwo ludzi, którzy nie rozumieją tematów. Ale jesteście wy i wy, którzy macie inny już poziom świadomości, inne oczekiwania od życia i czegoś innego szukacie. I niestety to na razie jeszcze nie jest trendem, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie taki samorozwój, dążenie do właśnie połączenia ze swoją duszą. I być może moje filmy, i mam nadzieję, że moje i innych przewodników duchowych ten trend stworzą. Ja uważam, że na mój kanał zostaną przyciągnięte te osoby, które mają się tutaj znaleźć na zasadzie po prostu prawa przyciągania i przeznaczenia, które nasza dusza dla nas zaplanowała. Oczywiście na tym kanale nie poznacie w 100% mnie, bo żeby kogoś poznać, to trzeba z nim przebywać, trzeba czuć jego energię, trzeba z nim być w tym samym pomieszczeniu, trzeba z nim rozmawiać. Możecie oczywiście w jakiś sposób poznać mnie bliżej, ale myślę, że nigdy nie jest tak, że ludzie z zewnątrz nas naprawdę znają, tylko my siebie naprawdę znamy i tak powinno pozostać. Każdy z nas ma w sobie swoje tajemnice, każdy z nas ma swoją intymność, swoje przeżycia. Nie wszystko jesteśmy w stanie dzielić z drugim człowiekiem.
Jeżeli jest bardzo mocne połączenie energetyczne między dwoma ludźmi, to nawet nie trzeba mówić o pewnych rzeczach, tylko po prostu się je czuje podświadomie. I ja też Wam nie opowiadam o wszystkim rzeczach z mojego życia, ponieważ są one przeznaczone tylko dla mnie. I tutaj jest właśnie ta autentyczność, to nie jest wyrzucanie wszystkiego z siebie na zewnątrz. Są takie osoby, które właśnie żyją z takim przekonaniem, że bycie prawdziwym to jest takie właśnie uzewnętrznianie się totalne w 100% i po prostu nie mienie niczego jakby przeznaczonego tylko dla siebie. To nie jest bycie autentycznym, to jest takie wręcz jakiś taki, powiedzmy, że ekshibicjonizm, którego celem jest zwracanie na siebie uwagi. I tu jest właśnie ta trudność odróżnienia tego, czy my jesteśmy prawdziwi, autentyczni, czy my jesteśmy w naszym ego. Czasami to nawet my sami nie potrafimy tego rozpoznać, a co dopiero inni ludzie, którzy dopiero nas poznają, jak oni mieliby nas rozpoznać, co jest nami, a co wynika z naszego ego. I dlatego ja tak jakby zwracam waszą uwagę na to, żebyście patrzyli, gdzie jesteście sobą lub gdzie sami siebie oszukujecie. Są tacy ludzie, którzy są tak głęboko w swoim ego, że oni są przekonani o tym, że oni tacy właśnie są. I że to, co oni jakby sobą reprezentują, z ich przekonania, to jest jedyna prawda, najprawdziwsza i to należy forsować i do tego należy zmuszać innych ludzi. I ta nasza autentyczność, ta energia autentyczności będzie w nas powstawała wtedy, kiedy to ego swoje okiełznamy. To jak możemy sobie radzić w tych czasach nieautentyczności, która zaczęła się od makijażu kobiet, a skończyła się na głosie Keanu Reevesa <laughs> na YouTubie. Więc ja przede wszystkim Wam polecam uczenia się odczuwania energii, ponieważ energia nie kłamie, energii nie da się oszukać. Możecie założyć różne maski, a jeżeli ktoś jest na tyle wyczulony, intuicyjny, że jest w stanie czytać Waszą energię, to naprawdę nie działają żadne strategie romantyczne, żadne makijaże, żadne wybiegi, żadne podrywy, żadne udawanie tego na przykład, że ja jestem taki, wiecie, mężczyzna z jajami <laughs> i tak dalej, że to wszystko jakby, jeżeli nie masz w sobie energii odpowiedniej, to osoba, która czuje energię, to wyczuje i wy też możecie wyczuwać i energię innych kobiet, i energię innych mężczyzn. Możecie po prostu dzięki temu szybciej czytać ludzi, szybciej rozumieć ich i szybciej sprawdzać, czy oni oszukują was i siebie, czy rzeczywiście są prawdziwi, to znaczy ich działania, ich to, co mówią, wynika z rdzenia ich duszy, a nie na przykład z jakichś hedonistycznych pobudek. Jest taka teoria życia jako teatru, że jakby nawet to życie nasze, w którym my jesteśmy, jest tylko grą, jest tylko pewnego rodzaju teatrem, że my jakieś tam odgrywamy rolę.
I po części jest to prawdą, w takim sensie, że dusza schodząc tutaj, wchodząc w ciało fizyczne, wymyśla sobie jakieś scenariusze, jakieś plany, jakieś tam przeznaczenia swoje, co będzie się działo i tak dalej. I później jakby nas w tą rolę wpycha albo nam stawia na drodze pewne rzeczy, których my nie możemy uniknąć. I w pewnym sensie my jesteśmy na przykład inni przy osobach, które kochamy, inni przy ludziach z pracy. Jesteśmy trochę inni w różnych okolicznościach. I ta gra jest normalnym zjawiskiem społecznym i normalnym narzędziem duszy do przeżywania. Tylko wtedy, kiedy ta gra zaczyna być chora, <laughs> kiedy jest ona udawaniem, a kiedy jest zabawą. Bo dusza tutaj jest, ona tymi rolami jakby się bawi, ale nie jest jej intencją krzywdzenie kogoś poprzez tą zabawę. Więc najważniejsze jest zrozumieć, czy ty wiesz, że ty grasz, czy ty wiesz, że to jest twoja rola. Czy ty rozumiesz, że wchodzisz w tą rolę z jakiegoś powodu. Na przykład ja wchodzę w rolę matki w odpowiednim momencie, będąc w obecności moich dzieci, po to, żeby się nimi zajmować, żeby je chronić. Wiem, kiedy ta rola jest ważna, kiedy należy w nią wchodzić, a kiedy należy z niej <laughs> wyjść. Tak samo taką grą jest relacja damsko-męska, szczególnie na początku, kiedy wchodzi w grę właśnie flirt. I to jest po prostu ten moment takiego zdobywania siebie nawzajem, takiego właśnie flirtowania. To jest pewnego rodzaju gra i my w nią wchodzimy i to jest normalne i tak powinno być, tak wygląda element uwodzenia siebie. Ale ważne jest, żeby tą grę prowadzić w dobrej intencji. Jeżeli masz odpowiednią intencję i mimo wszystko grasz czy bawisz się, to nie jest to krzywdzące i nie jest to gra z ego. No dobrze, to co jest w nas prawdziwe? Prawdziwy jest nasz rdzeń duszy, to co mamy w sobie, w naszej głębi, to jest najprawdziwsze. Jeżeli my żyjemy i gramy w tym teatrze zwanym życiem z naszego rdzenia, z naszej duszy, czyli ucieleśniamy naszą duszę, a nie z naszego ego, to wtedy jesteśmy autentyczni. Bo wiecie, jest taka teoria, że my jakby żyjemy w grze, że to jest też ten świat fizyczny jakimś rodzajem gry, tak? Że no tak jak prześledzimy powiedzmy doświadczenia jakichś fizyków, zagłębimy się w to, no to dojdziemy do tego, że to, co my widzimy, to jest jakiegoś rodzaju iluzja, że widzimy tylko część rzeczywistości i tak dalej. To, co trzyma tą rzeczywistość w istnieniu, to jest energia. I energia nigdy nie kłamie, energia jest prawdziwa. To, jaką emanujesz z siebie energię, to jest twoja prawda o tobie. Czy ta energia jest negatywna, czy ta energia jest żądająca, czy po prostu oczekujesz od innych, że będą spełniać twoje wszystkie zachcianki, czy jesteś toksyczny, czy toksyczna. To po prostu czuć. Większość ludzi to czuje, ale niedokładnie potrafi to zlokalizować i opisać. I wy też na pewno to czujecie.
A jeżeli nie czujecie, to zacznijcie się po prostu w tym ćwiczyć. Zacznijcie się ćwiczyć, a wtedy nie będziecie potrzebować długich analiz w głowie, kto jest porządnym człowiekiem, a kto nie. Po prostu będziecie czuć kłamstwo. Będziecie wiedzieć, kiedy ktoś nie jest swoim najwyższym ja, kiedy ktoś dąży do tego najwyższego ja, kiedy ktoś po prostu coś udaje, zakrywa gdzieś tam swój ból, tak? Po prostu będziecie to czuć. Nie musicie oczywiście tego mówić wszystkim dookoła. To jest narzędzie dla was. Narzędzie do tego, żeby poruszać się w świecie, który coraz bardziej będzie otoczony sztucznością, sztuczną inteligencją. Oczywiście od was zależy od tego, czy wy w ten świat wejdziecie, czy pozostaniecie podłączeni do źródła życia, a nie do źródła pochodzącego ze sztucznej inteligencji. Bycie prawdziwym i autentycznym wymaga odwagi, wymaga zmierzenia się ze swoim strachem, wymaga często też takiej bezbronności, pokazania pewnych swoich ran, ale ta bezbronność wcale nie jest słaba, bo możemy pokazać swoją bezbronność innym i nastawić się na atak jakichś ludzi, ale możemy jednocześnie być tak silni, że właśnie będziemy mieli wtedy odwagę pokazać, kim naprawdę jesteśmy.